Yo, siemanko, to znowu ja, Patryk. Dziś dla was mam odcinek z Brawl Stars. Przed chwilą skończyłem robię, robić aktualizację, więc robię dla was e, no, moją reakcję. Wchodzimy, otwieramy. W tym czasie zostawcie lajka w górę i suba na kanale, jak jesteście nowi, bo nie robię tego ponad sześćdziesiąt procent, a jak już na początku widzimy, ekran wczytywania był kozacki. Dalej. Idziemy sobie do sklepu. W sklepie nic się nie zmieniło oprócz tego, że mamy super fankę M za sto, sto pięćdziesiąt gemów. Od razu go zobaczmy sobie i przy tym zobaczymy nowy par, Parkster. To, to już nie jest, jest e, ta. Aha, i taki wygląda jej atak. A, a takie fan, fanfaty latają. Ma jeszcze baloniki. Bardzo fajny. Zobaczymy sobie, jak to wygląda. Moim zdaniem ta zmiana jest na plus. Jest bardzo fajny. Sam skin jest w mojej ocenie dziesięć na dziesięć. Jest jednym z najlepszych skinów. A to są jeszcze nie wszystkie, bo jest jeszcze kilka innych skinów, takich jak Poco Star i do Spike'a jest taki skin, gdzie co, co respa jakby zmienia mu się taka opaska jakby. Dobra. Obejrzmy, czy są jakieś burzowe równiny. <gasps> Powróciła ta mapa? Ta mapa powróciła, Jezu, ona była fajna. Wężowy sklep. To jest nowa mapa. Nowa. Mm, nie, spoko. Jest zamknięta dosyć. Plażowy futbol to już był. Susza. Suszy nie było. Też jest nowa mapa. Bardzo fajna. Będzie spoko, tu Piper będzie ok. E, po prostu. Jak tam po prostu strzelaj. Tu. No tu już będzie lepszy. Też bardzo fajna mapa. Jakby no. Te mapy są. No i hardkorowa kopalnia już była. Są jed... I teraz karnet.
My w karnet. Co? Jeszcze nie ma kar... A no tak, karnet będzie za dwa dni, o Boże. Ja przepraszam was za to. O Jezu, myślałam, że jak będzie aktualizacja, to i... No, no dobra. Jak widać, w tło się zmieniło. Tło się zmieniło za postacią, wiecie o co chodzi. Zagrajmy sobie jeden meczyk. Na, no, na, o, na suszy. Bo ta mapa bardzo mi się podoba. Rico. Jak widać, podczas ładowania też jest inne logo. Jest to takie nowe, te Park Starku. O, był znowu ten ekran, było widać Colette, Fankę Ems i skina do Sandy, który też jest mega fajny. O nie. Nie, gra, please, no. Z takim internetem to ja nie mogę grać. Nie. Nie. Nie, ja pierdolę. Zagrajmy, zagrajmy sobie może Piper, jak już mówię, mamy te dwa. Lepszy chyba będzie ten. Mi się chociaż wydaje. Dobra, lecimy grać. Jest. Przy tym właśnie ładowaniu gry też było ta taka ta uśmiechnięta minka. Też. No. Jest. To jest zapewne powiązane z tym, że jest Star Park, o to chodzi. Ta stoi w krzakach, czy co? Co ona tam robi? Ona tam stała w krzakach, czy nie? Tak szczerze. Co? Ale ho! Ale... Ale headshota dostała. Essa. Dobra, S. No, typie, no co ty zrobiłeś? Bym ją bym zabił wcześniej niż ty. Szybciej byśmy... No i co frajer? Dobra, oberwał.
Jakie masz manery? Angela. No. Czy ta gra może mi nie lagować dzisiaj? Para papa. No super. Ta gra laguje mi dzisiaj. Ja, ja. No nie wierzę. Super. Dobra, przeżyłem. Lol. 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 Dobra, lol. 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 To jest nowe intro. Widać, gwiazda gry jest bardziej taka widoczna. Zwycięzcy są jakby więcej. No jakby wiecie, o co chodzi. I tu teraz zmieniło się tu. Wszystko jest jakby mniejsze, ale dzięki temu widzimy naszych sojuszników, jakby ludzi, z którymi graliśmy, jak i ich postacie tak na czarno są przyciemnione, nasza jest taka bardziej wystawiona do przodu. I jak mamy zagraj ponownie na dole, to mamy Shelly, bo graliśmy z Shelly, Gina i Piper, jakby nasze emotikonki tych postaci, czyli jako przedstawiające, czy chcemy zagrać dalej. Teraz sobie wejdźmy na grę dla znajomych. Ustawie... Nie, nie ustawienia. Yy, gra dla znajomych. Możemy wyłączać sobie boty. I dzięki temu możemy sobie... Wejdźmy sobie na przykład Tarę. Możemy robić. Możemy być sami w meczu. To kozackie. I lol, ja trafiłem serio Star Power? Nawet nie wiedziałem o tym. Lol. Dobra, zostawmy sobie... O. O! Ale będzie koks, ale tak, bo tu każdy ma gadżety. Grze dla znajomych. To wej, weźmy sobie na przykład takiego Bo. Ustawmy sobie gadżet ten.
To. O! I można zrobić meczyk sam na boty. Jeden na trzech można zrobić. Można zrobić jeden na jeden, jeden na dwa, dwa na dwa, dwa na trzy. To jest przeróż, jest ogroma tych... Jezu! Ale się na mnie rzucili. Oni mają jedną gwiazdkę? Lol. Dlaczego? Dlaczego oni mają jedną gwiazdkę?
Patience is the key. I am one with nature.
Dobra. No ja gram na boty i mi dalej laguje.
Must fight for peace.
Ta gra jest chora.
One breath, one shot. The spirits are calling my name.
Dobra, zginął.
Ah!
I co, frajerze? No nie, ale to nie jest takie proste.
Live strong as the mountains. I have been blessed by the spirit. Fly like an eagle. Our
Dobra, wygrywam. Jak na razie. Po ile to coś bije?
I have been blessed by the spirits. There is much.
Po ile to coś biło? Po ile on bił?
We must fight for peace.
Po dwa tysiące? E, po tysiąc? No nie mogę z botami przegrać.
My mind is clear.
No dlaczego tak?
We must fight for peace. Patience is the key.
Nie, nie, ta gra to jest jakiś...
One breath, one shot.
No jeden strzał i bym wygrał. No widzicie, na boty nie jest tak łatwo wygrać, jak się... Jak bomby można myśleć. A gdybym wziąłbym lepszą postać, na przykład taką jak Emz czy coś, albo Jessie, to bym zapewne bym wygrał. No i co? Czekamy. Do. Czekajcie, do. Czekamy do poniedziałku, jak wejdzie nowy karnet. A dzięki temu nowy, no wiecie. Będzie nowa postać, nowe skiny, nowy karnet. A w następnej aktualizacji będzie nowa postać. Tylko nie taka, że w karnecie, tylko na przykład taka do trafienia po prostu ze skrzynek, więc to jest pog.
I fight for my ancestors.
A to na, a to na tyle było z tego odcinka. Ja z wami się żegnam. Cześć!